Popularne zwroty w języku angielskim na poziomie B dwa. Metoda nauki poprzez słuchanie to świetny sposób na przyswajanie języka przy małym stopniu wysiłku. Możesz uczyć się podczas spaceru, jazdy autem, ćwiczeń na siłowni, czy nawet sprzątania w domu. Zachęcam Cię do zapisania zwrotów, których jeszcze nie znasz. Regularne powtarzanie to klucz do skutecznej nauki. Zapraszam do słuchania.
Zrezygnować z czegoś.
Give up. Give up.
Nadrobić zaległości.
Catch up. Catch up.
Rozwiązać problem.
Figure out. Figure out.
Zająć się czymś.
Deal with. Deal with.
Wpaść na kogoś.
Run into. Run into.
Przejąć kontrolę.
Take over. Take over.
Zawiesić rozmowę.
Hang up. Hang up.
Przyspieszyć coś.
Speed up. Speed up.
Odrzucić propozycję.
Turn down. Turn down.
Zależeć od.
Depend on. Depend on.
Zrobić coś później.
Put off. Put off.
Podać się.
Give in. Give in.
Podnieść coś.
Pick up. Pick up.
Zarejestrować się.
Sign up. Sign up.
Zgasić ogień.
Put out. Put out.
Przełożyć coś.
Put off. Put off.
Zająć się czymś.
Take care of. Take care of.
Wymyślić coś.
Come up with. Come up with.
Być podobnym do.
Take after. Take after.
Wytrzymać coś.
Put up with. Put up with.
Zacząć coś nowego.
Set up. Set up.
Zepsuć się.
Break down. Break down.
Wychować kogoś.
Bring up. Bring up.
Uspokoić się.
Calm down. Calm down.
Zostać bez czegoś.
Run out of. Run out of.
Zwrócić coś.
Give back. Give back.
Zapisać się.
Join in. Join in.
Zepsuć coś.
Screw up. Screw up.
Rozpocząć coś.
Kick off. Kick off.
Zrewanżować się.
Pay back. Pay back.
Wynagrodzić coś.
Make up for. Make up for.
Odrzucić coś.
Turn away. Turn away.
Zaznaczyć coś.
Point out. Point out.
Rozstać się.
Break up. Break up.
Dogadać się.
Get along. Get along.
Trzymać się czegoś.
Stick to. Stick to.
Przejrzeć kogoś.
See through. See through.
Odrzucić ofertę.
Pass up.
Pass up.
Zaprzyjaźnić się.
Make friends. Make friends.
Zwracać uwagę.
Pay attention. Pay attention.
Brawo! Udało Ci się wytrwać do końca. Nie zapomnij powtórzyć sobie zwrotów, których wcześniej nie umiałeś, aby przyswoić sobie je do pamięci. Jeśli podoba Ci się taki format nauczania, proszę zostaw subskrypcję i daj like pod filmem. Do usłyszenia.